Do hymnu.
15 sierpnia na pamiątkę Bitwy Warszawskiej, jednej z najważniejszych bitew w historii Europy, bitwy, która zatrzymała pochód radzieckich wojsk, które docelowo miały pokonać Polskę, ale miały szerzyć rewolucję dalej na całą Europę. Myślę, że to jest bitwa, której ciągle wielu ludzi nie docenia, a jest to jedna z najważniejszych bitew w historii Europy, bezwzględnie. Polscy żołnierze z wielkim poświęceniem, ale też z doskonałą myślą oficerską, z planem zatrzymali pochód radziecki, śmiałym manewrem pokonali, okrążyli Rosjan, pokonaliśmy Rosjan, wyparliśmy ich z Polski. Dzięki temu na pewien czas zagwarantowaliśmy sobie wolność. Później przyszła druga wojna światowa i to się wszystko zmieniło, natomiast na cześć tej jakże ważnej bitwy ustanowiono Święto Wojska Polskiego i dzisiaj składam w imieniu swoim, ale myślę, że wszystkich mieszkańców Zgorzelca życzenia przede wszystkim zdrowia, szczęścia i tego, żeby nigdy nie musieli swoich umiejętności wykorzystywać w prawdziwym boju. Dziękujemy za to, co robią i tym żołnierzom, którzy teraz służą, ale tym wszystkim, którzy mieszkali i pracowali w Zgorzelcu, wszystkim żołnierzom, którzy służyli dla Polski. Bardzo, bardzo my, wszyscy cywile, Wam dzisiaj dziękujemy.